Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejny spacer wokół Kościoła i odpowiedź na pytanie, e, które przyszło przez internet. Jak modlić się w czasie przeistoczenia? E, bardzo ciekawe pytanie. Ja pamiętam ze swojego dzieciństwa taką starą książeczkę do nabożeństwa. Ona należała bodajże do mojego dziadka, e, gdzie wśród wielu modlitw były między innymi modlitwy podczas przeistoczenia. To jest pozostałość liturgii sprawowanej w kościele w języku łacińskim. Ludzie, nie mogąc w niej uczestniczyć, nie znając tego języka, korzystali z książeczek, w których na poszczególne części mszy świętych były po prostu przewidziane modlitwy do prywatnego odmawiania. I dzisiaj czasami obserwuję i widzę w kościele, zwłaszcza dotyczy to osób starszych, które pamiętają liturgię jeszcze trydencką, że podczas poszczególnych części mszy świętych one głośniej albo ciszej coś tam sobie pod nosem mruczą, w jakiś tam sposób, jakimiś tekstami tam się modlą i podejrzewam, nigdy tych osób o to nie pytałem, ale podejrzewam, że to są właśnie te modlitwy, których te osoby nauczyły się w czasie swojego dzieciństwa. Liturgia się zmieniła dzięki językom narodowym, dzięki językowi polskiemu. Możemy w pełni uczestniczyć we wszystkich czynnościach i we wszystkich częściach mszy, które sprawuje kapłan. I kiedy przychodzimy, czy dochodzimy do tego momentu przeistoczenia podczas mszy świętej, kiedy ksiądz podnosi hostię, kiedy potem podnosi kielich z winem, które już staje się krwią pańską, może być to pytanie, co w tym czasie robić. Ja osobiście, bo to jest taki moment, w którym się w liturgii nic nie mówi. Ja osobiście, wpatrując się w Najświętszą hostię, wpatrując się w kielich z krwią pańską, po prostu wyznaję swoją wiarę. Mówię za świętym Tomaszem, Pan mój i Bóg mój. Prawda jest taka, że to jest taki moment, w którym przede wszystkim powinniśmy z taką wielką czcią i wielką miłością do tej tajemnicy Eucharystii po prostu adorować, po prostu patrzeć, kontemplować Jezusa obecnego już w swoim ciele i w swojej krwi. To jest ta pierwsza rzecz, którą trzeba robić. Natomiast można rzeczywiście takimi prostymi aktami strzelistymi, takim prostym wyznaniem wiary powiedzieć, że Pana Jezusa kochamy. Możemy powiedzieć w tym czasie, że On jest naszym Panem, że oddajemy, ofiarujemy Mu całe nasze życie. To jest taki moment, gdzie jest po prostu, gdzie ma się wznieść nasze serce, gdzie, gdzie ma być poryw tego naszego serca, poryw miłości do Jezusa, do Zbawiciela. Ma być to wyznanie, że On jest, że w Niego wierzę, że Mu ufam, że, że wyznaję, że On jest w Najświętszej Eucharystii. Natomiast ważna jest taka rzecz, żeby o tym pamiętać, że to jest modlitwa serca. To nie ma być modlitwa ust, to nie mają być słowa, które będę wypowiadać. To ma być modlitwa serca, które łączy się w komunii, które łączy się z Jezusem i wyznaje wiarę w Niego. Szczęść Boże.